Cały czas jakieś roboty? Tylko dzisiaj nie ma?
Jak zawsze. A będzie wtopa, jak się okaże, że dopiero teraz nagrywam. Tak. Dobra, w tym momencie nagrywam. Wcześniej była wtopa i czegoś nie nagraliśmy. E, jesteśmy właśnie teraz w Londynie. Dzisiaj mamy typowo budżetową wycieczkę. E, chcemy się poświętać e, w Londynie.
Czym to się je?
Z czym to się je? Jak, to, jak wygląda Londyn? No Londyn mniej więcej wygląda tak. Tutaj jest z drugiego brzegu Tamizy. E, jest London Eye, jest Big Ben.
London Eye,
Na pewno jest tam jakiś fragment pałacu. E,
Tower of London.
Tower of London.
Chyba.
Albo parlament. Tak więc e, parlament.
Parlament.
Zapisaliśmy się teraz na darmową wycieczkę. Właśnie na nią teraz zmierzamy. Zostało nam z jakieś pół godziny do, do czasu. Tak więc zapisaliśmy się na to, gdzieś tutaj link będzie, nie wiem, na dole, u góry, nie wiem, gdzieś będzie, gdzieś na pewno będzie, tak więc to, to, to nie ma z tym problemu. Coś na pewno nagramy jeszcze z tego, z tej wycieczki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy się opłaca, czy nie. Czy, czy w połowie nie zrezygnujemy, czy zostaniemy do końca, niby dwie i pół godziny to ma trwać. Zobaczymy, tak więc e, jak to wszystko będzie wyglądało. A na pewno jeszcze coś nagramy ciekawego.
No, jesteśmy do wieczora, więc
Jesteśmy do godziny chyba dziewiętnastej. Przeprowadziliśmy się jakiś czas temu właśnie gdzieś tutaj w okolicach Londynu. E, godzinę, ponad godzinę dojazdowo ze Szkocji. Tak więc to tak też trochę się pozmieniało przez te ostatnie pięć sześć miesięcy od ostatnich vlogów z Londynu. No nic, zwiedzamy dalej. Zobaczymy, co dalej, jak to będzie wyglądało.
lecimy na miejsce spotkania.
Lecimy na miejsce spotkania. Mam nadzieję, że się nie spóźnimy, bo pójdą bez nas.
Tak.
Tak więc, dobra. Na razie.
To na co czekamy teraz?
Nie wiem.
<laughs>
Na paradę. Pochód e, e, żołnierzy armii, e, Marines? Marines nie. Marines?
Przed oficjalnym miejscem spotkań królowej.
Oficjalnym pałacem.
Pałacem. Właśnie tutaj jest cały ten pałac.
Saint James Palace. Nie można sobie zrobić zdjęcia z żołnierzem, bo w ciągu ostatnich kilku tygodni próbowano ich porwać parę razy. No to są faktycznie żołnierze, którzy stacjonowali w Afganistanie i tak dalej.
Przy okazji dowiedzieliśmy się, że to, co jest bezpośrednio pod pałacem Buckingham, to po prostu jest tylko robione dla turystów. Witamy dalej, jesteśmy w Londynie. Jesteśmy, jak widać, tu za nami Big Ben.
Jak widać.
I między innymi właśnie teraz byliśmy po wycieczce, w której uczestniczyliśmy, w darmowej wycieczce. Oczywiście, gdzie na końcu były zbierane napiwki, to totalnie nam to nie przeszkadzało. Zobaczyliśmy dosyć dużo.
Dużo ciekawostek usłyszeliśmy, to był właśnie, e, było darmowa królewska wyprawa, to nie było po e, centralnym Londynie, to było właśnie po Buckingham Palace i tak dalej, i tak dalej, takie właśnie ciekawostki królewskie.
Tak, dokładnie. Między innymi byliśmy pod pałacem Buckingham, pod drugą rezydencją i tak dalej, i tak dalej, pod, pod nad bunkrem Churchilla. No i na końcu skończyliśmy ciekawostką o Guy Fawkesie, o gościu, który chciał wysadzić cały parlament, tak więc yy, jak, jako ciekawostka.
Tak. No, generalnie bardzo...
Bardzo, bardzo polecamy. Fajne naprawdę, to było jedno z fajnych takich, dwie, dwie, dwie i pół godziny chyba trwało, tak więc.
Dwie i pół godziny trwało, powinno trzy z przerwą, no nie mieliśmy przerwy.
Tak, tak, nie mieliśmy przerwy, tak więc widzieliśmy pochód i zresztą to będzie widać, bo tam dosyć sporo ponagrywałem. Mam nadzieję, że coś wychodziło.
No, dalej teraz będziemy zwiedzali.
Teraz zmierzamy, zmierzamy do London Eye, żeby zobaczyć z drugiej strony, żeby zobaczyć Big Bena z drugiej strony z rzeki, z Tamizy. E, a później zobaczymy.
Później zobaczymy, może jeszcze pójdziemy na Soho, na Oxford Street.
Musimy iść na zakupy.
Tak, na Soho, na Oxford Street, tak więc coś tam, coś tam na pewno jeszcze zobaczymy. No nic, dalej zmykamy. Do zobaczenia.
Na razie.
E, tu mam swoją. <laughs> E, właśnie wróciliśmy, dzień dobry, tak, właśnie wróciliśmy z Oxford Street, to znaczy mijamy ją gdzieś tam po tamtej stronie.
Dzień dobry. Z dwadzieścia metrów czy pięćdziesiąt od nas.
Tak. I to mniej więcej właśnie będzie widać teraz, co tam się działo. No, straszne. Dużo ludzi, dużo sklepów, mega korki, yy, setki, tysiące ludzi po prostu na chodnikach.
Masakra, masakra.
Yy, no, męczące. Powiem, że na samym początku jak Londyn, jak w... przylecieliśmy do, przy-, przyjechaliśmy do, na Liverpool Street Station i jak tam patrzyliśmy, co się dzieje, po prostu stwierdziliśmy, że pusto, że ten Londyn jest wymarły, ale to, co tutaj się teraz przed chwilą właśnie działo, no wow, to no wow, naprawdę, takiej, takiej masy ludzi bardzo, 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 bardzo dawno nie widzieliśmy.
Wykończyło nas.
Chyba tylko na lotniskach gdzieś jak skądś gdzieś tam lecieliśmy, albo gdzieś jakieś masakra.
Tak, dokładnie. A nie, przepraszam, Bangkoku.
No też, ale jakoś taki bardziej rozstrzelone to było.
Bangkok nie Bangkok.
Jak na... Nie, no masakra, po prostu masakra, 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 męcząca. E, mieliśmy coś kupić, ale nic nie kupiliśmy.
Nie ma opcji, po prostu, żeby nawet nie ma miejsca, żeby się zastanowić, obejrzeć cokolwiek.
<laughs> Nie wiem.
Jest miejsce w droższych sklepach, ale no nie przyjechaliśmy tutaj, żeby wydawać pieniądze.
Dokładnie.
Znaleźć może coś.
Tak więc... No, teraz idziemy na Piccadilly Piccadilly Circus, czyli takie jedno chyba z ważniejszych skrzyżowań w Wielkiej Brytanii.
Piccadilly.
Często w filmach jest używane. Chcemy coś tam nagrać, albo przynajmniej zobaczyć, jak to wygląda. Znowu masa ludzi i powoli będziemy kierowali się na dworzec. E, tak, na dworzec.
Być może metrem, być może nie, zobaczymy.
Być może metrem, być może z buta, tak więc...
Czy generalnie w niewielkiej odległości, jak na odległość tutaj, jest od Liverpool Street Tower of London. Bardzo by mi zależało, żeby dojść tam.
Tak.
Tak samo jak, tak, tak samo jak e, zahaczyć o Shakespeare Globe.
Chyba tam.
Bo to wszystko jest w, wokół siebie tak w odległości pięciuset metrów prawie.
Tak, chcielibyśmy coś tam zobaczyć.
E, zobaczymy z czasem. Znaczy dobrze stoimy z czasem, ale gorzej ze stoimy z nogami.
Tak, już powoli.
<laughs>
A, jeszcze jako ciekawostka okazuje się, że nie jesteśmy w Londynie.
Tak, właśnie, bo tak.
Jesteśmy w Westminster. Tak, dobrze mówię?
Westminster.
West, tak, City of Westminster. O, nawet jest ulica.
Westminster.
Dokładnie ta. Tak więc miły, fajny akcent. Eee, I właśnie tam na dole jest na tabliczce napisane e, City of Westminster i, i to nie jest Londyn.
The City of Westminster.
No, oczywiście Londyn to jest jako całość, jako całość, ale jednak tutaj jest to podzielone na te regiony.
To jest odwrotnie, jest y, pierwotny dwu, dwu, dwutysiącletni City of London i jest okoliczne City of London, Westminster i jeszcze parę, dwa chyba inne miasta, które się nazywają Greater London.
Tak. Tak. Tak, dokładnie. Tak więc jako ciekawostka. Sami nie wiedzieliśmy, tego się dowiedzieliśmy na, na wycieczce.
Więc y, dokładnie.
Dobra, idziemy dalej, zwiedzamy. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że to się nagrało, bo coś dzisiaj jakieś problemy są z nagrywaniem. <laughs> Tak więc, tak więc, no, Londyn tak mniej więcej wygląda dzisiaj, jak już trochę jest opuszczone.
Ale jest ładnie, o no.
Tak to wygląda. Ładna, piękna pogoda jest, tak więc
Włączyła się godzinę temu taka pogoda.
włączyła się godzina, tam się gorąco zrobiło. No nic, do zobaczenia. I jesteśmy po Londynie. Jesteśmy
Tak, jesteśmy w naszym ukochanym zadupiu w Ipswich nad Mariną.
tak, nad Mariną. Tak więc właśnie jesteśmy mega zmęczeni. Londyn po prostu wykończył nas. Przespaliśmy teraz wszystko, tak więc
Strasznie wykończył, ale fajne miasto, multum się dzieje, jest multum do zobaczenia.
po prostu
Ale żeby na stałe, to tam się nie będę pchać.
Nie, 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 na stałe nie, ale na wycieczkach najbardziej polecamy, polecamy.
Tak, tak, jak najbardziej polecamy, nie na jeden dzień w życiu, na weekend przynajmniej. Przy- W ogóle weekend polecamy, bo jest ultra dużo ludzi.
No.
Jeżeli ktoś lubi um, gwarne, tłoczne miejsca, to Londyn w weekend, Oxford Street, polecam.
Tak. Tak, tak, tak. Daję, daję radę, tak jest naprawdę. Jakby coś, to subskrybujcie nasz, nasz kanał, dajcie tam, nie wiem, łapki w górę, w dół, cokolwiek tam. Fajnie będzie, wiem, że to tylko moja mama i twoja mama to oglądają, tak więc...
Tak, wiem, że tylko nasi, nas, nasze rodziny to oglądają, ale może ta jedna zagubiona duszyczka spojrzy i da znać, da, nie, daj znać, że jesteś gdzieś.
<laughs> Tak. Tak, może gdzieś tam się trafi, tak więc no. No, dokładnie. Na razie, do zobaczenia.
Na razie.